Witamy serdecznie. Dziś mamy 30 dzień maja 2023. Idźcie i głoście. Stoją siostry, świadkowie Jehowy. A my chcemy im błogosławić. Tu będzie jedna owczarnia i jeden pasterz. Dzień dobry, kochane siostry.
Proszę odejść, bo ja zaraz dzwonię po policję. Proszę odejść od nas. No, proszę odejść od nas. Bo rano tutaj przeszkadzaliście i teraz.
Jakie rano?
Proszę, tak.
Byliśmy w sklepie i wracamy. My mamy wam przekład. Dobra. Nie dzwońcie no po policję, bo policja będzie sobie w głowę strzelać za tę maskę, a wy będziecie na krawatach się wieszać wasi mężowie. Bo Chrystus przyszedł, wybiera. My błogosławimy. Nie lękajcie się nas. To wy zanieście ten wózek na hasiok, bo zobaczycie, że was oszukali. Także my przekazujemy no, w jednego pasterza, Jana 10:16.
No chcemy się pojednać.
Przecież Chrystus kocha wszystkich ludzi. Słońce to Chrystus. Świeci, miłujcie się za nieprzyjaciół, wrogów się módlcie, tak? Miłujcie waszych nieprzyjaciół. Kochamy Świadków Jehowy, siły na nich nie mamy.
Abyśmy się cieszyli, abyśmy chwilę porozmawiali o Biblii, o Słowie Bożym, co jest napisane.
Bo Słowo Boże jest żywe w Biblii, a wszystkie, co mają pisma, nie mogą poznać prawdziwego czasu przyjścia Chrystusa, że On przyszedł. No i panują z Jehową. Jehowy nie ma.
Bo szczególnie, że Świadkowie Jehowy tyle lat studiują
No. I głoszą królestwo, ale Jehowy, strażnica. A tutaj jest Chrystus królem, Ojcem Nauczycielem Zbawicielem.
i nakłaniają mnie, poznaj Biblię, poznaj Biblię, a nie chcą rozmawiać o Biblii.
No. Także Chrystus wam życia nie może odebrać, bo oddał życie na Golgocie i zbawił wszystkich. Ale Jehowa amerykański nie jest dobry. Właśnie nie ma miłości. Bo my tylko ze Słowem Bożym przyszliśmy porozmawiać 5-10 minut i sobie.
Aby siostry wierzyły w Chrystusa, to by rozmawiały, słuchałyby, zapytałyby się, dlaczego podchodzimy do was, co chcemy wam przekazać. Miłością by się kierowały.
Bo jedne kłamstwo było w raju, że nie umrze, umarła Ewa. A raj będzie na ziemi, ale faryzeusze nie przyjęli króla Izraela. To przyjmijcie prawdę i żyjcie w raju. Bo Adam stracił raj, Chrystus odkupił, a Jehowa właśnie to jest ten wąż tutaj. Jehowa, pośrednik, którego nie ma, bo policję wzywało, a nie mówi o policji, a nie o Jehowie. Niech Jehowę wzywa. Na palu jeszcze na drzewie było przed chwilą. Na drzewie zielonym Galacjan 3:13. Kto głosi? Przyjdzie koniec kłamstwa i Juda się wieszał na krawatach. Będą się wieszać na krawatach, bo Judasz nie miał krawata.
Ale był przy Chrystusie, nie zdradził Jehowy. Jehowy nie zdradził, ale oni służąc Jehowie zdradzili Chrystusa. Proste, nie można dwom Bogom służyć. Dlatego my jesteśmy po to, że Chrystus, który jest w niebie, widzieli Jego na ziemi wizerunki. To jeden świadek poznał, że jest Chrystusem, tylko że długie włosy mu się nie podobały, ale my głosimy w duchu i prawdzie Chrystusa, bo w sali Królestwa Bóg tam nie mieszka, w Kościele katolickim nie mieszka. Dzieje apostolskie 17 rozdział od 11 do 34. Czas łaski niewiedzy się skończy i niech będą aniołami właśnie Mateusz 24, 31, bo pionierów nie ma w Słowie Bożym, pastorów nie ma, ale Chrystus, no.
Tak, siostry, aniołami, nie pionierkami.
Iskra Prawdy z Polski macie
I niech głoszą Chrystusa, a nie Jehowę z Ameryki.
i przyjście Chrystusa jest. No przecież Chrystus jest jeden, jak słońce jest jedno i mamy się szanować w miłości braci. Także posyłamy aniołów. Mateusz 24, 31, praca u Chrystusa dla wybranych, będzie raj na ziemi, jak będziemy się szanować. Nie będzie wojen, jak nikt na wojnę nie pójdzie, nie będzie kłamstwa, jak nikt nie będzie wierzył w kłamstwo. Bo drugi Tesaloniczan, drugi rozdział od 1 do 16, ludzie miłują właśnie kłamstwo i w religiach są w kłamliwych naukach, zamiast przyjąć prawdę, którą my przekazujemy za darmo. Darmo wzięliście, darmo dawajcie.
No na kurs bym się zapisała biblijny.
Kolosa. Ja po kursach, ale Urszulka nie była nigdy świadkiem Jehowy.
No, nie była.
Tak.
Poznaję cały czas Boga prawdziwego, którym jest Chrystus Król, Immanuel, Bóg z nami. Emanuel, co się wykłada, Bóg z nami. No i siostry mają poznać, że my jesteśmy od Boga prawdziwego, Chrystusa Króla.
I Kolosan mamy być braćmi w Chrystusie, nie pisali Jehowę. W Adamie jest grzech i śmierć, Rzymian 5:19, Rzymian 5:12, Rzymian 5:12, w Adamie mamy grzech i śmierć, ale w Chrystusie jest właśnie zbawienie, bo On zbawił cały świat.
Że Chrystus nas posyła.
No, apostołów posłał Chrystus.
Nie Jehowa z Ameryki.
I nas też posłał Chrystus.
W Jego imieniu mówimy, głosimy Jego Królestwo. Chrystus jest Królem i przyjdź Królestwo Twoje, Królestwo Chrystusa Króla.
A siódmy anioł błogosławił nam Henryk Szymczak, którzy znają go niektórzy tutaj z Rudy Śląskiej. To moje wypociny, jak ja chciałem zrozumieć przyjście Chrystusa, Chrystus mnie właśnie budował na skale, na jego naukach. Jeszcze nie było krzyży, bo tutaj te choinki troszkę dziwne, nie? Ale to jest drzewo zielone, jest Łukasza 23, 31, Bogdan Ciecierski, Henryk Szymczak, siódmy anioł. Macie pieczątkę, on już nie żyje, był ostatnim aniołem reformatorem. Objawienie 1, 16, objawienie 10, 7, objawienie 11, 15, objawienie 16, 17, objawienie 21, 9. On mi błogosławił, że czy przyjdzie Chrystus, czy znajdzie wiarę na ziemi. Łukasza 18, 8. A to jest religia widzialna, organizacja Świadków Jehowy. I kto wyzna właśnie Chrystusa. 1 Piotra 3, 3, 15, żeby wyznać nadzieję, jaką masz, w co się wierzy, nie? Bo przed Piłatem Chrystus wyznał właśnie, w co wierzy. No i Piłat mówi, co to jest prawda? No prawda jest taka, że ludzie się prawdy boją. A my na cały świat głosimy Świadkom Jehowy. I w Polsce mamy chyba 700 takich numerów telefonów od świadków. Także działamy na różne sposoby. 4 takie kartki. Także zadzwońcie do Świadków Jehowy i spytajcie się o coś. Bo nie trzeba być Świadkiem Jehowy, żeby przeżyć Armagedon. Trzeba być uczniem Chrystusa, naśladować baranka. Objawienie 14 rozdział od 4 do 5.
No, jak to właśnie zrobiła organizacja Jedną Prawdziwą Religię z niewidzialnej wiary.
Pokażemy, nie? Tutaj to jest za 3 zł na starociach żeśmy kupili. I tu macie fajne ten, ale pod konto Świadków Jehowy jest opisane. Bo oni właśnie, służąc Jehowie, są wrogami Chrystusa. Jana 2 rozdział, 9 werset, bo my przynosimy naukę Chrystusową, nie jesteśmy wrogami Chrystusa, a to oni zrobili religię z wiary. Efezjan 4:5, a wiara 11, Hebrajczyków 11 od 1 do 40. Tam ci ojcowie wiary mieli wiarę naprawdę. A oni mają widzialną organizację, 2 Koryntian 5:7. Chodzą dzięki, my chodzimy dzięki wierze, oni dzięki widzeniu, bo kazali im widzialni bracia, ale nie w Kolosan 1, 1, 2, że jako Chrystusie, tylko w Jehowie. No i oni nie mają wiary i zobaczą, jak Judasz, że, bo Judasz też widział Chrystusa 3,5 roku, ale nie widział go, bo był ślepy, bo nie miał serca. Mateusz 5,8, że czystym sercem zobaczą Boga i w sumieniu, Mateusz 5,22. Także objawienie 9, 6 do 21, Mateusz 27, od 3 do 5. Nie wieszajcie się, tak jak Judasz odebrał sobie życie i poszedł do piekła katolickiego, którego nie ma, bo jest po śmierci, jest tylko zmartwychwstanie, tam nie ma myśli, poznania, działania.
Dzień dobry pani.
I teraz pierwsze zmartwychwstanie, my już 20 lat budzimy ponad północ, a tu w środku nocy wpisali Mateusz 25, 5, 6, to jest o północy, Chrystus zaczął swoje 1000 lat, no i wybiera aniołów teraz i tych pszenicę, Mateusz 3,12 jest żniwo, bo nasiał prawdy my teraz zbieramy. My nie siejemy fermentu, nie zakładamy żadnych religijnych sekt, no bo Chrystus jest nad nami i Zbyszek jest Urszulka i ja, a świadkowie 239 krajów właśnie jako powołani.
Tak faryzeusze wiedzieli, że przyjdzie Mesjasz, a go nie przyjęli. To świadkowie badają pisma i nie mogą, zmieniają właśnie przekłady i nie mogą rozeznać, że już przyszedł. Bo w 1914 roku nie przyszedł, dopiero teraz przyszedł. Teraz jest wybranie. I świat został osądzony, Objawienie 20 rozdział, 4 werset. I tak wygląda właśnie łańcuch i sądy, które się dokonały, a wyroki są po sądach Judaszowe. Czyli 2003 telewizja jest sądzona, kilka pieczątek. Radio M też nie wierzą w Boga, znaczy wierzą, ale nie według dokładnego poznania. Tak samo świadkowie nie chcą poznać żywego Boga. Drugi Tesaloniczan 1:8, a tym Bogiem jest Ojcem, Królem, Nauczycielem jest Chrystus. I Galacjan 6:2 Chrystus mówi, że jedni brzemiona noście, tak wypełnicie prawo. Prawo Chrystusowe, Galacjan 6:2. I na podstawie tego prawa możemy rozwiązać problemy całego świata, bo jak było na początku. Adam nie był w religii, nie był ochrzczony, nie miał ślubu i żył 930 lat. Pierwszy człowiek Adam. A teraz są religie, jest polityka, religia, wszystko jest, banki są, telewizja jest, Biblie są, różne przykłady, różne religie i nie mogą poznać Boga. Dlaczego? Bo nie szukają szczerze. Psalm 14 od 1 do 3, że no, nie ma innego, kto by szukał Boga. No ja szukałem, znalazłem, ale u świadków Jehowy go nie ma, katolików go nie ma. Boga nie można zamknąć w żadnej organizacji, w żadnej religii. On jest w niebie, widzi wszystko i posyła swoich uczniów. Urszulkę, Bogdana i Zbyszka w czasie, prawdzie, miłości. Jest trzech uczniów, Mateusz 24 rozdział. Jest wielki ucisk zakłamania, dlatego nie chcą nas słuchać, bo w Tymoteusza 4 rozdział jest napisane, że w ostatnich dniach nie będą chcieli słuchać, będą słuchać tych swoich bajek, co ich tam uczą. Ich pastorkowie czy nauczyciele, bo jest jeden nauczyciel, Mateusz 23:8. Także 2 Piotra, drugi rozdział od 1 do 3. Są fałszywi nauczyciele, którzy się zaparli Chrystusa, ale jest jeden Chrystus, prawdziwy nauczyciel i Duch Prawdy, Jana 14:17. Nauczy was wszystkiego, Jana 16:13. On was prowadzi w całą prawdę. Błogosławimy się imieniu Świadków Jehowy, by mogli być wybranymi i głosić Chrystusa aż po krańce ziemi, Dzieje Apostolskie 1:8, Hebrajczyków 8 od 8 do 12. Błogosławimy.
Błogosławimy.